O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego.
Zeszyt pierwszy. Miłosierdzie Boże w duszy mojej. Dzienniczek. Siostra Faustyna. Jezus Maria Józef. Wilno. 4 luty 1935. Rekolekcje ośmiodniowe. Jezu, Królu Miłosierdzia, i znowu jest chwila, w której pozostaję sam na sam z Tobą. Przeto Cię błagam przez wszystką miłość Twoją, którą pała boskie serce Twoje. Zniszcz we mnie zupełnie miłość własną, a natomiast zapal moje serce ogniem Twojej najczystszej miłości. Wieczorem po skończonej nauce usłyszałam te słowa.
Ja jestem z tobą. W tych rekolekcjach utwierdzę cię w spokoju i męstwie, by nie ustały siły twoje do spełnienia zamiarów moich. Dlatego w tych rekolekcjach absolutnie przekreślisz wolę własną, a natomiast spełni się w tobie wszystka wola moja. Wiedz o tym, że to wiele kosztować cię będzie, dlatego napisz na czystej karcie te słowa. Od dziś we mnie nie istnieje wola własna. I przekreśl ją. A na drugiej stronie napisz te słowa. Od dziś pełnię wolę Bożą wszędzie, zawsze, we wszystkim. Nie przerażaj się niczym. Miłość ci da moc i ułatwi wykonanie.
W medytacji fundamentalnej o celu, czyli o wyborze miłości.
Dusza musi kochać, ma potrzebę kochania. Dusza musi przelewać swą miłość, ale nie w błoto ani w próżnię, ale w Boga. Jak się cieszę, kiedy się zastanawiam nad tym, bo czuję wyraźnie, że On sam jest w sercu moim. Sam jeden Jezus. A stworzenia kocham o tyle, o ile mi pomagają do zjednoczenia się z Bogiem. Wszystkich ludzi kocham dlatego, bo widzę w nich obraz Boży. Jezus, Maria, Józef. Wilno, 4 luty 1935. Od dziś nie istnieje we mnie wola własna. Przekreślone. W chwili, kiedy uklękłam, aby przedkreślić wolę własną, jaką mi Pan kazał, usłyszałam głos w duszy taki.
Od dziś nie lękaj się sądów Bożych, albowiem sądzona nie będziesz.
Jezus, Maryja, Józef. Wilno, 4 luty 1935. Od dziś pełnię wolę Bożą wszędzie, zawsze, we wszystkim. Jezus, Maria, Józef. Wilno, 8 luty 1935. Wewnętrzna praca szczególna, czyli rachunek sumienia, o zaparciu siebie, woli własnej. Pierwsze, zaparcie rozumu, to jest przez poddanie go pod rozum tych, którzy mi na ziemi miejsce Boga zastępują. Drugie, zaparcie woli, to jest pełnić wolę Bożą, która mi się objawia w woli tych, którzy mi miejsce Boga zastępują i która zawarta jest w regułach naszego zakonu. Trzecie. Zaparcie sądu to jest wszelki rozkaz dany mi przez tych, którzy mi miejsce Boga zastępują, przyjmować natychmiast, bez zastanawiania się, rozbierania, rozumowania. 4. Zaparcie języka. Nie dam mu najmniejszej wolności. W jednym wypadku dam mu zupełną, to jest w głoszeniu chwały Bożej. Ile razy przyjmuję Komunię Świętą, tyle proszę, aby Jezus raczył umocnić i oczyścić język mój, abym nim nie raniła bliźnich. To też regułę, która mi mówi o milczeniu, mam w największym szacunku.
Jezu mój, ufam, że łaska Twoja dopomoże mi do wykonania tych postanowień. Chociaż powyższe punkty zawarte są w ślubie posłuszeństwa, to jednak pragnę w szczególniejszy sposób się w tym ćwiczyć. Ponieważ jest to treść życia zakonnego. Miłosierny Jezu, proszę Cię gorąco, daj światło rozumowi mojemu, abym mogła lepiej poznać Ciebie, który jesteś bytem nieskończonym, i abym mogła lepiej poznać siebie, która jestem nicością samą. O spowiedzi świętej. Ze spowiedzi świętej powinniśmy odnosić dwie korzyści. Pierwsze, do spowiedzi przychodzimy po uleczenie. Drugie, po wychowanie. Dusza nasza potrzebuje ciągłego wychowania, jak małe dziecko. O Jezu mój, rozumiem głęboko te słowa i wiem z doświadczenia, że dusza o własnych siłach daleko nie zajdzie. Wiele się natrudzi, nic dla chwały Bożej nie zrobi. Błądzi ustawicznie, ponieważ umysł nasz jest ciemny i nie umie rozeznać własnej sprawy. Na dwie rzeczy będę zwracać uwagę szczególną. Pierwsze, wybierać będę do spowiedzi to, co mnie najwięcej upokarza. Chociażby to był drobiazg, ale mnie to kosztuje i dlatego mówię. Drugie, ćwiczyć się będę w skrusze, nie tylko przy spowiedzi, ale przy każdym rachunku sumienia wzbudzać w sobie żal doskonały, a szczególnie kiedy się położę na spoczynek. Jeszcze jedno słowo. Dusza, która szczerze pragnie postępować w doskonałości, powinna się ściśle trzymać rad udzielanych przez kierownika duszy. Tyle świętości, ile zależności. W pewnej chwili, kiedy rozmawiałam z kierownikiem mojej duszy, ujrzałam wewnętrznie szybciej niż lotem błyskawicy duszę jego w wielkim cierpieniu, w takiej męce, że niewiele dusz Bóg dotyka tym ogniem. Cierpienie to wypływa z tego dzieła. Będzie chwila, w której dzieło to, które tak Bóg zaleca, okaże się jakoby w zupełnym zniszczeniu. I wtem nastąpi działanie Boże z wielką siłą, która da świadectwo prawdziwości. Ono będzie nowym blaskiem dla Kościoła, chociaż od dawna w nim spoczywającym. Że Bóg jest nieskończenie miłosierny, nikt temu zaprzeczyć nie może. Pragnie On, żeby wiedzieli wszyscy o tym, nim przyjdzie powtórnie jako sędzia. Chce, aby wpierw dusze poznały Go jako Króla Miłosierdzia.
Kiedy ten triumf nadejdzie, to my już będziemy w nowym życiu, w którym nie ma cierpień, ale wpierw dusza Twoja będzie nasycona goryczą na widok zniszczenia Twoich usiłowań. Jednak zniszczenie to jest tylko pozorne, ponieważ Bóg, co raz postanowił, nie zmienia. Ale chociaż zniszczenie będzie pozorne, jednak cierpienie będzie rzeczywiste. Kiedy to nastąpi, nie wiem. Jak długo trwać będzie, nie wiem. Ale przyobiecał Bóg wielką łaskę.
Szczególnie Tobie i wszystkim, którzy głosić będą o tym wielkim miłosierdziu moim. Ja sam bronić ich będę w godzinę śmierci, jako swej chwały i chociażby grzechy dusz czarne były jak noc. Kiedy grzesznik zwraca się do miłosierdzia mojego, oddaje mi największą chwałę i jest zaszczytem męki mojej. Kiedy dusza wysławia moją dobroć, w ten czas szatan drży przed nią i ucieka na samo dno piekła.
W jednej adoracji przyrzekł mi Jezus, że
Duszom, które uciekać się będą do mojego miłosierdzia i duszom, które wysławiać i głosić będą innym o moim wielkim miłosierdziu, w godzinę śmierci postąpię z nimi według nieskończonego miłosierdzia mojego. Boleje serce moje nad tym, że nawet dusze wybrane nie rozumieją, jak wielkim jest moje miłosierdzie. Obcowanie ich jest w pewien sposób niedowierzaniem. O jak to bardzo rani serce moje. Wspomnijcie na mękę moją. I jeżeli nie wierzycie słowom moim, wierzcie przynajmniej ranom moim.
żadnego ruchu, żadnego gestu nie czynię według własnego upodobania, bo jestem związana łaską. Stale uważam na to, co jest milsze Jezusowi. Kiedy w jednej medytacji o posłuszeństwie usłyszałam te słowa,
W tej medytacji mówi kapłan wyjątkowo dla ciebie. Wiedz o tym, że ja zapożyczam ust jego.
starałam się wsłuchiwać z największą uwagą i wszystko stosowałam do serca swego, jak w każdej medytacji. Kiedy kapłan wymówił te słowa, że dusza posłuszna napełnia się mocą Bożą,
Tak, kiedy jesteś posłuszna, odbieram ci słabość twoją, a natomiast daję ci moc moją. Dziwi mnie to bardzo, że dusze nie chcą uczynić tej zamiany ze mną.
Rzekłam do Pana: Jezu, Ty oświeć duszę moją, bo inaczej to i ja niewiele z tych słów zrozumiem. Wiem, że nie żyję dla siebie, ale dla wielkiej liczby dusz. Wiem, że łaski udzielone dla mnie nie są tylko dla mnie, ale dla dusz. O Jezu, otchłań Twojego miłosierdzia przelała się w duszę moją, która jest otchłanią nędzy samej. Dziękuję Ci, Jezu, za łaski i cząstki krzyża, które mi dajesz na każdy moment życia. W początkach rekolekcji ujrzałam Pana Jezusa przybitego do krzyża na suficie w kaplicy, który z wielką miłością patrzył na siostry, ale nie na wszystkie. Trzy siostry są, na które Jezus patrzył okiem surowym. Nie wiem, nie wiem dla jakich przyczyn. Wiem tylko to, co to za straszna rzecz spotkać się z takim spojrzeniem, które jest spojrzeniem surowego sędziego. Nie tyczyło się to spojrzenie mnie, a jednak struchlałam z przerażenia. Pisząc to, drżę cała. Nie ośmieliłam się przemówić do Jezusa ani jednego słowa. Siły mnie opadły fizyczne i myślałam, że nie przetrwam czasu nauki. Na drugi dzień znowuż ujrzałam tak samo jako pierwszy raz i ośmieliłam się powiedzieć te słowa. Jezu, jak wielkie jest miłosierdzie Twoje! Na trzeci dzień powtórzyło się znowuż to samo spojrzenie na wszystkie siostry z wielką łaskawością, z wyjątkiem tych trzech. Tu zdobyłam się na odwagę, która wypłynęła z pobudki miłości bliźniego, i rzekłam do Pana: Ty, który jesteś miłosierdziem samym, jakoś mi sam powiedział. Przeto Cię błagam przez moc miłosierdzia Twojego, zwróć swe łaskawe spojrzenie i na te trzy siostry. A jeżeli się to nie zgadza z mądrością Twoją, to proszę Cię o zamianę. Niech Twoje łagodne spojrzenie w duszę moją będzie dla nich, a surowe spojrzenie Twoje w ich duszę niech będzie dla mnie. Wtem rzekł do mnie Jezus te słowa.
Córko moja, dla Twojej szczerej i wspaniałomyślnej miłości udzielam im łask wiele, chociaż mnie o to nie proszą, ale dla obietnicy danej Tobie.
I w tej chwili miłosiernym spojrzeniem objął i te trzy siostry. Radością wielką zabiło mi serce na widok dobroci Bożej.
Kiedy zostałam na adoracji od godziny 9 do 10, także jeszcze zostały 4 siostry. Kiedy się zbliżyłam do ołtarza i zaczęłam rozważać mękę Pana Jezusa, w tej chwili ból straszny zalał mi duszę z powodu niewdzięczności tak wielkiej liczby dusz, które w świecie żyją, a szczególnie bolała mnie niewdzięczność dusz, szczególnie przez Boga wybranych. Nie ma wyobrażenia ani porównania. Na widok tej niewdzięczności, najczarniejszej, czułam, jakoby mi się rozdarło serce moje. Opadły mi zupełnie siły fizyczne i upadłam na twarz, nie tając głośnego płaczu. Ile razy wspomniałam na wielkie miłosierdzie Boże i na niewdzięczność dusz, tyle razy ból przebijał serce moje i zrozumiałam, jak to bardzo rani najsłodsze serce Jezusa. Z gorącym sercem odnowiłam akt swój ofiarowania się za grzeszników. Z radością i ochotą przyłożyłam usta do goryczy kielicha, który biorę ze mszy świętej codziennie. Cząstkę, którą mi przeznaczył Jezus na każdy czas, i tej nie oddam nikomu. Pocieszać będę nieustannie najsłodsze serce eucharystyczne. Grać będę pieśni wdzięczne na strunach serca swego. Cierpienie jest najwdzięczniejszym tonem. Pilnie wyczuwać będę, czym dziś serce Twoje rozradować mogę. Dni w życiu nie są jednostajne. Kiedy czarne chmury zasłonią mi słońce, starać się będę jak orzeł, przedzierać przez fale i dać poznać innym, że nie gaśnie słońce. Czuję, że mi Bóg pozwoli uchylić zasłony, aby nie wątpiła ziemia o Jego dobroci. Bóg nie podlega zaćmieniu ani zmianie. Jest na wieki jeden i ten sam, którego woli nic się sprzeciwić nie może. Czuję w sobie siłę większą niż ludzką. Czuję odwagę i siłę przez łaskę, która we mnie mieszka. Rozumiem dusze, które cierpią przeciw nadziei, ponieważ doświadczyłam na sobie tego ognia. Jednak Bóg nie da cierpieć ponad siły. Często żyłam nadzieją przeciw nadziei i posunęłam swoją nadzieję do zupełnego zaufania Bogu. Niech się stanie ze mną to, co postanowił od wieków.
O Stwórco mój i Panie, oto masz Całą istotę moją rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. Dopomóż mi, Panie, aby oczy moje były miłosierne.
Dopomóż mi, Panie, aby słuch mój był miłosierny.
Dopomóż mi, Panie, aby usta moje były miłosierne.
O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. Dopomóż mi, Panie, aby ręce moje były miłosierne.
Dopomóż mi, Panie, aby nogi moje były miłosierne.
Dopomóż nam, Panie, aby serca nasze były miłosierne. O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa.
O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego.